Dzień dobry, witamy.
Jesteśmy.
10:04. 10 minut spóźnienia, gdzie jest 4 minuty spóźniaczki.
4 minutki.
Dzień dobry, witamy Was wszystkich. Ja się nazywam Asia, to jest Karolina, standardowo nasza formułka. Od 2014 roku organizujemy śluby i wesela. I naszą ideą są fenomenalne śluby, ale na spokojnie i wierzymy, że po prostu, żeby to zrobić, to trzeba się do tego dobrze przygotować. I temu właśnie służą filmiki, które udostępniamy i live'y, które prowadzimy oraz Ślubna Szkoła, która już wystartowała. Dzień dobry, witamy. Więc słuchajcie, dzisiaj będziemy mówić o tym, jak zbudować treści zaproszeń. W zeszłym tygodniu, do tych filmików możecie wrócić, mówiłyśmy o tym, jak są zbudowane w ogóle zaproszenia, czyli z karty głównej, karty dodatkowej, wyłogu, koperty. Gdyby coś było dla Was niejasne albo chcielibyście wiedzieć, jakie macie w ogóle wybory formatów zaproszeń ślubnych, to możecie się cofnąć właśnie do tego filmiku. On jest zarówno na Instagramie, jak i na Facebooku.
Na blogu też mamy taki wygodny post dotyczący właśnie najczęściej spotykanych formatów zaproszeń, więc tam też sobie możecie zerknąć.
Więc tak, w niedzielę wyszedł newsletter dla ślubnej szkoły, dla dziewczyn, właśnie mówiący o treściach zaproszeń. My w ogóle blog o zaproszeniach ślubnych cały prowadziłyśmy na webinarach, także wszystkie dziewczyny, które były z nami na webinarze czy webinarze na początku tego miesiąca, to spokojnie te tematy już omawiałyśmy dużo dokładniej niż w tej formie krótkich filmów live, które prowadzimy.
Króciutkiej.
I fajna rzecz, dla nas fajna, bo jesteśmy z tego dumne. W ślubnej szkole jest ponad, no już prawie 200 osób. 200 panien młodych organizuje razem z nami w określonym tempie ślub i wesele. Więc jeśli nie jesteście jeszcze z nami, to możecie się zalogować, wchodząc w link w bio. No dobrze, przechodzimy zatem już do treści zaproszeń. Na karcie głównej muszą się znaleźć informacje takie jak kto, z kim, gdzie, o której bierze ślub i kogo zaprasza. Czasami na karcie głównej również umieszczamy informacje o tym, gdzie odbędzie się wesele.
Wesele.
Ale bywa tak, że nie wszystkich gości na to wesele zapraszacie, więc wygodniej jest informację o weselu umieścić w karcie dodatkowej. Dlatego, że wtedy możecie manewrować swobodnie tymi kartami i po prostu zapraszać niektórych gości do kościoła na ślub, a niektórych również na wesele. I ku temu właśnie służą karty dodatkowe. Na kartach dodatkowych możecie umieszczać w ogóle całą listę informacji dodatkowych. W każdym bądź razie.
Co ze zwrotem SP? Go używamy w bardziej formalnej wersji zaproszeń ślubnych. Jeżeli taki zwrot się pojawia, to musicie pamiętać o tym, żeby po prostu każda personalizacja, która jest przygotowana dla firmy, która się zajmuje Waszą poligrafią, miał ten zwrot SP w pliku, czyli
Tak, bo oni kopiują dokładnie to, co im prześlecie, czyli jeśli nie będzie tego zwrotu SP, to oni jakby nie dopisują, tak? Czyli po prostu Wy musicie, przygotowując taką listę w Excelu czy w Wordzie, w zależności od tego, jakie są wymagania, Wy umieszczacie na liście do personalizacji ten zwrot przy każdej osobie, a nie u góry zdania, że prosimy.
i pamiętajcie, że jak już mamy ten zwrot SP, no to nie piszcie po SP dziadka, kochanego dziadka,
<laughs> Pana.
szanownych Państwa, tak, czy pana dziadka, bo to się gryzie, tak się nie robi, więc albo wybieracie formę luźną, czyli kochanych dziadków, albo wybieracie formę bardziej formalną właśnie, czyli ze zwrotem SP, albo w ogóle po prostu z imienia i nazwiska, ale bez tych zwrotów. Bardzo modne są teraz zaproszenia dla świadków i zaproszenia dla rodziców i dla dziadków w innej formie niż te, które są standardowe. My takich zaproszeń już trochę wykonujemy. Ważna informacja jest taka, że projekt takiego zaproszenia wiąże się z dodatkową opłatą, dlatego że grafik musi usiąść i na nowo złożyć to wszystko do druku. Więc na pewno i tym bardziej, że to jest nakład po 1-2 sztuki, tak, no bo rodziców mamy 2-3 pary, jeśli się rozwiedli, na to dziadków mamy podobnie, więc to jest jakby mała, mała ilość, stąd też dodatkowe opłaty. Warto, myślę, że to rozważyć. Bardzo często mamy właśnie tą prośbę o świadkowanie i prośbę o błogosławieństwo, jeśli chodzi o rodziców. My na lilycards.com.pl mamy treści, które udostępniamy Wam w ramach inspiracji tego, jak poprosić tych Waszych świadków czy rodziców o błogosławieństwo czy o świadkowanie. I warto to wziąć pod uwagę. Bardzo często te zaproszenia po prostu mają większy format i są troszeczkę tak, ładniejsze, cięższe, bo mają kilka podklejek, więc to jest rzecz warta do przedyskutowania.
Okazalsze.
Jeśli chodzi o prezenty i piktogramy, to odchodzimy na pewno od wierszyków. Szczerze Was do tego zachęcam. Teraz są modne piktogramy, czyli rysuneczki. Akurat nie wzięłam zaproszenia z rysuneczkami, ale mówiłyśmy o tym w zeszłym tygodniu. Jeśli chodzi o piktogramy, to tam macie wybór szeroki. Możecie poprosić o misie, czekoladki, książki, wino, zdrapki.
Lotto. Inspiracji jest multum.
I takie rzeczy w formie piktogramu umieszczamy na... Dlaczego on mi się wyłączył?
Sorki, sorki, jesteśmy. I takie rzeczy umieszczamy na... Może on nas nie widzi tak, w sensie. I takie rzeczy umieszczamy właśnie na karcie dodatkowej. Także lepiej w formie piktogramów, jeżeli już, ale też teraz często odchodzi się również o umieszczanie informacji o tym.
Tak, i w ogóle się nic nie pisze. Tak, następną rzeczą są potwierdzenia od gości. I to jest bardzo ważna rzecz, bo Wy musicie dać deadline swoim gościom, do kiedy mają Wam potwierdzić Waszą obecność. Zawsze wychodzicie sobie od umowy z salą weselną, czyli sprawdzacie sobie, jak wcześnie musicie na sali potwierdzić po prostu ilość gości. Bo niektóre sale wymagają aż na przykład 30-dniowego wyprzedzenia. A jeśli macie na przykład listę rezerwową i chcecie tych gości jeszcze doprosić, w razie jakby większa ilość Wam odmówiła, no to trzeba przyjąć jakiś tam bezpieczny termin. Zawsze podajecie numery telefonów, teraz często się podaje też adresy e-mail.
Jeśli goście mieszkają za granicą, to bardzo chętnie jeszcze to dodają.
Tak, i to również się znajduje na karcie, jednej z kart dodatkowych. Czasami się zmieści wszystko na jednej stronie, czasami nie i tych kart jest więcej. Troszeczkę przestrzegamy przed drukiem dwustronnym, bo w przypadku tych kart dodatkowych czasami nam klienci zgłaszają, że goście po prostu nie odwrócili tej karty.
I no, dowiedzieli się, co tam jeszcze miłego mieli im młodzi do przekazania. Tutaj też w rączce trzymam kartę dodatkową, bo tutaj było zaproszenie, które było w dwóch wersjach. Jedna karta mówi o tym, że młodzi zapewnią nocleg w hotelu, a druga mówi o tym, że nocleg jest, czekajcie, w innym hotelu, a tutaj jest napisane, że w hotelu, w którym dane podamy już wkrótce, więc jeśli nie wiecie jeszcze, ile gości będzie de facto spało w sali weselnej, a ile gości na przykład będzie potrzebowało noclegu w innym hotelu, to możecie wybrnąć z tego w ten sposób i po prostu tą ilość gości, która się nie zmieściła w Waszej sali weselnej, bo często tak bywa, po prostu umieszczacie w hotelu nieopodal. Na takich kartach dodatkowych również możecie zawrzeć informację o tym, kto płaci za nocleg. Bo teraz ładną formą tego przekazania takiej informacji jest przedstawienie tego w następujący sposób. Kochani goście, w hotelu są zarezerwowane dla Was pokoje w cenie 65 zł za osobę. Rezerwacji możecie dokonać bezpośrednio w recepcji hotelu. Podajecie numer, podajecie również często stronę internetową, żeby goście zobaczyli, jaki jest standard w tym hotelu, bo być może oni będą chcieli zarezerwować gdzieś indziej w mniejszym lub większym standardzie hotel, więc dajecie im taką możliwość i swobodę, a przy okazji delikatnie przekazujecie informację, że płatność leży już po ich stronie. Więc jest taka opcja. W kartach dodatkowych również umieszczajcie informacje o późnym śniadaniu wspólnym na przykład, czyli tam zapraszamy na wspólne śniadanie, na późne wspólne śniadanie od 9, dajmy na to do 11, a poprawiny rozpoczną się po godzinie 13. I to jest też miejsce na przekazanie informacji o transportach, czyli dla gości, którzy na przykład wracają do większego miasta, które znajduje się nieopodal i chcecie przewieźć tam gości, to taką informację o transporcie również możecie umieścić, że po prostu zapewniacie transport z wesela do Szczecina, bo akurat jesteśmy w Szczecinie, więc tutaj byśmy tych gości transportowali. No dobrze. Coś dodasz, Karolinko, dzisiaj?
Generalnie nie martwcie się o to, jeśli na przykład nie znacie wielu szczegółów, czyli na przykład nie wiecie, o której godzinie będą odjeżdżały transporty, nie wiecie, ile osób będziecie kłaść. Jakby w zaproszeniach warto nawet zawierać takie ogólne informacje, jak na przykład w dniu wesela zapewniamy nocleg oraz w dniu wesela zapewniamy transport, bo często zaproszenia, my teraz to widzimy, wysyłacie z troszeczkę większym wyprzedzeniem ze względu na tą sytuację, która teraz jest. I to jest oczywiste, że Wy na ten moment nie macie ustalonych na przykład kwestii transportów, ale jesteście pewni, że ten transport jakby chcecie gościom zapewnić. Więc jakby umieszczenie takich informacji, my jesteśmy w ogóle fankami tego, żeby dawać gościom dużo informacji, oni mogą się przygotować. Nawet takie informacje o tym, że w hotelu znajduje się spa i ci goście na przykład wezmą sobie stroje kąpielowe i będą mogli z tego skorzystać.
I będą mogli skorzystać, no. Dlatego też się podaje stronę internetową, bo to bardzo dużo wyjaśnia, bo można zobaczyć, gdzie jest ten obiekt, jak on wygląda, jakie ma standardy pokojów, z czego można skorzystać. Jeżeli ktoś chce na przykład w Pałacu w Mierzęcinie na przykład tak jest, że jeżeli chce się skorzystać z oferty spa, no to należy wcześniej jakby zarezerwować tam swój termin, tak?
Tak jest.
Więc to też nie jest tak, że goście przyjeżdżają i po prostu pani kosmetolog czeka na nich w drzwiach, tylko ona po prostu ma normalnie rozpisany swój kalendarz i trzeba by było wcześniej się umówić. Tutaj nawiązując do wypowiedzi Karoliny, która mówiła o tym, żeby nie wszystko naraz umieszczać właśnie w takich, tylko jakiś tam zarys informacji w tych kartach dodatkowych. Bardzo fajną rzeczą są właśnie listy powitalne, których teraz robimy całe mnóstwo, bo wszystkim je polecamy i my je uwielbiamy, dlatego że tutaj w tych listach powitalnych znajdują się wszystkie informacje dotyczące, to jest akurat z tego weekendu, ślub odbędzie się w piątek, więc Tutaj znajdują się informacje takie dokładnie, gdzie ten ślub, przypominamy, w jakim kościele, gdzie jedziemy, o której się zaczynają poprawiny, o której mamy śniadanko.
O której wymeldowanie, o której zameldowanie.
Tak, doba hotelowa, od której trwa. I takie informacje jak najbardziej można umieszczać w takich listach powitalnych. Tutaj również może się znaleźć numer telefonu do świadka lub świadkowej, którzy Wam pomogą w tym dniu, żeby po prostu telefony Wam się nie urywały, tylko ewentualnie Waszym świadkom i tyle. Więc i tutaj jeszcze mówiłyśmy o Save the Date i takie jedno Save the Date właśnie wzięłam, bo mówiąc o treściach zaproszeń czy Save the Date, warto też o tym powiedzieć, bo przy Save the Date najważniejsza jest tylko informacja o dacie, tak jak sama nazwa mówi, tak? Rezerwujcie datę. Więc tutaj nic więcej nie powinniśmy umieszczać. To jest właśnie z naszej kolekcji, chyba Brush się nazywa, Bold Brush. I tutaj jest tylko zarezerwujcie datę, Ania i Michał pobiorą się tam 21 czerwca 2021 roku. I tyle wystarczy. Więc jeżeli wysyłacie Save the Date, to absolutnie taka forma będzie w porządku. Tutaj nic więcej nie musimy dodawać. Jasnym jest, że oficjalne zaproszenia zostaną dosłane później, ale też taką informację małym drukiem można tutaj nanieść. No dobrze, nie wiem, czy macie do nas jakieś pytania odnośnie treści zaproszeń. Z naszej chyba strony wyczerpałyśmy temat pokrótce. Jeśli chodzi o aktualności, to w panelu Ślubnej Szkoły wczoraj się pojawiły nowe pliki. W obecnej chwili jest już ich tam 11 darmowych plików do pobrania. Zmieniła się trochę forma, jest dużo wygodniej z tego korzystać i też dziewczyny ze Ślubnej Szkoły bardzo prosiły o dostęp do poprzednich webinarów, więc to jest taka możliwość, są podlinkowane, więc poprzednie dwa webinary są możliwe do odsłuchania, więc gorąco Was zachęcamy do tego, żeby dołączyć do Ślubnej Szkoły i dołączyć też do webinaru, bo webinar następny odbędzie się już 7 września w urodziny Karoliny.
Będziemy śpiewać 100 lat?
No dobra, no. Tylko torty zjemy same, 5-kilowy. W każdym bądź razie zapraszamy Was serdecznie. Zapisy będą już dostępne niebawem. No i cóż, za tydzień będziemy mówić o tym, co wpływa na cenę zaproszeń ślubnych, więc bądźcie z nami. W sierpniu zamykamy oficjalnie temat zaproszeń.
Bo to też jest ciekawy temat.
Tak. Złocenia, tłoczenia, wytłaczania, laki, piórka, jak to wszystko się ma do ceny.
Laki.
No dobrze, dziękujemy Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia za tydzień w środę o 10:00. Trzymajcie się, pa!
Pa.